Iwona Krzyżak, jesień, a jak jesień to Bluesonalia, jak Bluesonalia to Stowarzyszenie Społeczno-Kulturalne InArt, a jak stowarzyszenie to Andrzej Adamski, Marta Mielcarek
Dzień
Dzień dobry.
z nami.
dobry.
No i słuchajcie, wyjątkowy dzień, bo dzień zaduszny. Zawsze wtedy wspominamy swoich bliskich, ważne postaci dla życia tego miasta. I nie moglibyśmy zapraszać na kolejną 29. edycję festiwalu, gdybyśmy nie wspomnieli właśnie dziś o Andrzeju, twoim tacie, który współtworzył tak naprawdę tę imprezę. Od niego się wszystko zaczęło. Marta, takie pierwsze twoje wspomnienie. Mała Marta Mielcarek, Andrzej Mleko i Bluesonalia.
To było dla mnie całkowicie naturalne, że biorę udział w tym festiwalu, dlatego że w naszym domu zawsze słuchało się muzyki z tego gatunku, słuchało się również jazzu. Tata mnie zaznajomił z najlepszymi płytami artystów rockowych. Ja sama chodziłam wtedy do szkoły muzycznej, także z klasyką muzyczną też byłam obeznana i byłam praktykiem, no bo grałam na instrumentach klasycznych. Więc muzyka w naszym domu była niezwykle ważna. Moja mama również gra na gitarze akustycznej, więc w moim domu się też muzykowało, śpiewało, więc jak padł pomysł, no, że tata będzie uczestniczył w tym festiwalu, a potem przejął całkowicie organizację tego festiwalu, no to dla mnie to było całkowicie naturalne, że ja będę z nim i bardzo dużo się nauczyłam dzięki temu. Natomiast pamiętam, bardzo dobrze pamiętam pierwszą edycję. Ja miałam wtedy 14 lat, więc wyczekiwałam już na wiele tygodni przed, nie mogłam się doczekać. Uczestniczyłam we wszystkich etapach i planowania tej edycji i później pracowałam w kulisach z tatą. Podglądałam ludzi, którzy zajmują się reklamą, dziennikarzy w pracy. Przygotowywałam materiały dla taty o muzykach. No i w ogóle sam kontakt z muzykami był dla mnie niezwykle emocjonujący. Dał mi bardzo dużo takiej inspiracji też na przyszłość, jak podchodzić do twórczości muzycznej. Także bardzo dużo z tego wyciągnęłam i to było oczywiste, że czekam na kolejną edycję i że będę w tym zawsze. To znaczy trafiło na podatny grunt akurat w moim przypadku, więc ja weszłam w to całkowicie jak ryba w wodę. A ponieważ mój ojciec był moim najlepszym przyjacielem, myśmy się też bardzo dobrze rozumieli jako dusze, <laughs> więc świetnie się dogadywaliśmy również i na tym polu. Także zaczęliśmy stanowić taki swoisty tandem w pracy, mogliśmy zawsze na siebie liczyć w tych okolicznościach, a to oczywiście też wymaga odpowiedzialności, prawda? Są różne sytuacje do rozwiązywania, ale dawało nam to przede wszystkim ogromną radość. Ale co było najważniejsze, mój ojciec celował, aby Bluesonalia odbywały się jesienią, Najchętniej 13 listopada, ponieważ wtedy przypadały jego urodziny i on bardzo chciał to swoje święto dzielić z mieszkańcami Konina i wszystkimi innymi ludźmi, gośćmi, którzy chcieli z nami przebywać. Więc utarło się później, że Bluesonalia są zawsze wokół tej daty.
Czyli w listopadzie
Wybieraliśmy, tak, zawsze wybieramy tę datę, jakiś taki weekend najbliższy tej dacie i teraz my już organizując festiwal jako InArt, kontynuujemy tę tradycję, dlatego właśnie festiwal Bluesonalia odbywa się w listopadzie. Natomiast na wiosnę tata wkrótce postanowił, że stworzy od podstaw, on sam wymyślił, stworzył festiwal jazzowy Jazzonalia, bo te Jazzonalia z kolei miały być w prezencie dla mnie, bo ja obchodzę urodziny w maju.
Jazzonalia.
Miały być w prezencie dla mnie, ale również z taką myślą, że my się tą radością dzielimy z innymi ludźmi. I to, jak to jest piękne takie powiedzenie, prawda, że dzielenie się pomnaża. I to faktycznie tak było, że to święto jazzowe na wiosnę bardzo wielu ludzi jednak cieszyło. I myśmy się bardzo z tego cieszyli, że w Koninie znów pojawia się festiwal jazzowy na stałe.
Ale wracamy do Bluesonaliów, bo one już, Międzynarodowy Festiwal 8 i 9 listopada, czyli za moment, w Domu Kultury Oskard. Międzynarodowo, tak jak już powiedzieliśmy, szczególnie międzynarodowy jest ten pierwszy dzień, drugi też, ale no to tutaj, przepraszam bardzo, tak patrząc na ten line-up, no to w pierwszym dniu najwięcej zagranicznych artystów.
Drugi też. To znaczy tak, przede wszystkim jest parytet, bo są kobiety i to w takiej sile, że i w jednym, i w drugim dniu. Jeśli zaczynamy od obsady międzynarodowej, no to w pierwszym dniu mamy zespół Frank. Młoda krew, francuska kapela.
Ale ta dziewczyna ma głos.
Jest to naprawdę coś, czego jeszcze w Polsce tutaj oni jeszcze nie byli, więc będą u nas pierwszy raz. Wokalowo dziewczyna ma połączenie, tak jak ty napisałaś właśnie, Marta, Janis Joplin, PJ Harvey,
A podobna jest do Janis Joplin.
ale jednocześnie jest to taka naprawdę świeża, świeża krew. Jest widać radość. Ja ich w ogóle zobaczyłem, jak oni grali gdzieś w Finlandii na jakimś festiwalu cover Roya Gallaghera. Mi się to bardzo spodobało. Udało się do nich złapać kontakt, no i są. To jest w pierwszym dniu będzie zespół Frank na dużej scenie o 20:30 i międzynarodowo też będzie później, bo będzie blues Blues Shaker.
Shaker.
Tak naprawdę to jest to międzynarodowa obsada, a Jake Sykes to jest po prostu Jacek z Kępna, bo jest z Wielkopolski, ale jest fantastycznym muzykiem, przez wiele lat jest w Londynie i będzie też właśnie w międzynarodowym składzie i perkusista, i basista. Dla mnie to jest też ważne, że przyjedzie z synem, który gra na gitarze i on jest wieloletnim gitarzystą i syn też świetny, więc to tak miło będzie popatrzeć, jak ojciec z synem jest na scenie.
A ja jestem też bardzo ciekawa, słuchajcie, występu na scenie klubowej Jorgos Skolias.
Mhm.
Ja go do tej pory kojarzyłam z takimi historiami bardziej etnicznymi, a tu proszę bardzo, bluesowo. Co oni przygotują, wiecie, jaki to będzie materiał, co oni zaprezentują na tej małej scenie?
No, będzie materiał z płyty Apostolisa. Oni bardzo, znaczy wiele lat oni ze sobą występują.
Aha.
Oni znają się od Sekonie i my, robiąc ten koncert właśnie Apostolisa i Jorgosa Skoliasa, to będzie w ogóle kwintet. Taki ukłon w kierunku właśnie starej szkoły. A że to jest no, niesamowita rzecz, że mamy przyjemność właśnie zaprosić ich do klubu. Apostolis będzie zmieniał się na instrumentach, będzie grał i na perkusji, będzie grał na basie prawdopodobnie, oczywiście na gitarze.
I będzie grał swoim głosem, z czego jest znany, tak?
Tak. No głos ma niezwykły.
Tak, też. Znaczy Jorgos głównie, tak, będzie tutaj dawał popis.
No i Jorgos to...
On ma niesamowite możliwości wokalne, studiował eksperymentalną wokalistykę całe lata. Potrafi jako jeden z niewielu wokalistów na świecie, myślę, używać jakby trzech linii wokalnych w jednym momencie. Tak, to jest tak zwane śpiewanie harmoniczne i on tutaj da prawdziwy popis. Jorgos ma takie korzenie jazzowe bardziej, ale też eksperymentalne i on również ma na swoim koncie jakieś projekty, które zahaczają o te gatunki, które my tutaj pokazujemy na festiwalu, więc ja myślę, że to będzie bardzo ważny koncert. Wspaniały klimat panowie stworzą. To jest niesamowita jakość w ogóle. Oni jako artyści to już jest, to jest taka jakość, że jak ja słyszę Jorgosa, który śpiewa, to unoszę się, przenoszę się w jakiś zupełnie inny wymiar duchowy.
Warto zaznaczyć, że ten występ, tak, Jorgosa, za darmo, tak?
Mhm.
Tak, w ogóle scena...
Wstęp wolny, ludzie korzystajcie,
<clears throat> Tak.
Tak, tak, zapraszamy.
bo to będzie naprawdę niezwykła
Tak, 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 tak.
Scena klubowa zawsze była darmowa i będzie.
okazja.
Będziemy się na to starać, żeby mieć na to środki, żeby umożliwić odbiorcom darmowe koncerty również w ramach festiwalu i tak będzie.
Tak. Mhm.
I ta scena jest nie tylko na samym początku, kiedy zaczyna się koncert klubowy, ale kiedy kończą się koncerty na dużej scenie, to wracamy do klubu i robimy jam session. Znany nasz festiwal jest z dobrych jam session, więc
O, i tak ciągnących się do 3:00 nad ranem czasami albo i dłużej.
tam się dzieją różne rzeczy, ale muzycznie zawsze tam się zgadza i dlatego też to jest za darmo również.
Mhm.
Na tym jam session dzieją się naprawdę magiczne sytuacje, bo spotykają się muzycy, którzy grali u nas w danym dniu na scenie, schodzą na dół, pojawiają się inni, nasi przyjaciele, muzycy wybitni, których też zapraszamy specjalnie.
Pojawia się Andrzej Adamski również na scenie i gra, tak?
Oczywiście Andrzej Adamski jak najbardziej z gitarą i tworzy się tak cudowny ferment artystyczny, muzyczny, że takie jakości powstają, których nigdzie indziej nie jesteśmy w stanie doświadczyć.
Ale
I ja często powtarzam, że to jam session jest takim dodatkowym prezentem dla wszystkich i bardzo proszę, żeby naprawdę Państwo zostawali na tym jam session, bo dzieją się tam cuda muzyczne.
będzie na jam session zespół, który kiedyś był bardzo dobrze znany w Koninie. Młodych ludzi, którzy wrócili do Konina.
Mhm.
Teraz próbują, będą nagrywać nową płytę i wystąpią u nas. To jest taka trochę niespodzianka, nie będę mówił więcej. Przyjdźcie, zobaczcie.
No i przenosimy się już błyskawicznie do 9 listopada. Scena klubowa znowu. Zapraszamy już o 19:00. Znowu wstęp wolny. I kto taki? Opowiedzcie trochę o tym wydarzeniu.
Marta?
Lucky Troubles to jest trio znanych, uznanych muzyków, wspaniałych, którzy, to jest polski zespół, którzy nas przeniosą w taki klimat akustyczny, bo usłyszymy gitary akustyczne, gitarę dobro, materiał, który zagrają panowie, to są ich kompozycje, ale również covery i to będzie z pogranicza bluesa, bluesa rocka, ale aranże są również troszkę w klimacie funky niektóre, także to będzie taka troszkę poetycka odsłona. Jakub Andrzejewski, świetny wokalista i gitarzysta, który współpracował wcześniej z Kasą Chorych, zespołem Cree, Sebastianem Riedlem, Jerzym Styczyńskim. Druga osoba, która tworzy ten zespół, to bardzo uznany perkusista bluesowy Andrzej Kownacki, który również ma za sobą współpracę z najciekawszymi artystami polskimi sceny bluesowej, ze Sławkiem Wierzcholskim z Nocnej Zmiany Bluesa, z Magdą Piskorczyk, tą wybitną wokalistką bluesową naszą, z Jankiem Gałachem, świetnym skrzypkiem blues rockowym. I na koniec dopełnia Dopełnia tego wachlarza osoba Maćka Zdanowicza. To jest niezwykle utalentowany gitarzysta bluesowy, który w tej chwili zdobywa wszystkie możliwe pierwsze nagrody w konkursach w naszej kategorii muzycznej bluesowej. Zdobył pierwsze miejsce w zestawieniu Blues Top jako gitarzysta roku w podsumowaniach miesięcznika Twój Blues zdobył również bardzo wysokie miejsce. Także to na pewno będzie muzyka na bardzo, bardzo wysokim poziomie artystycznym.
To mała scena akustycznie będzie i
Akustyczna, akustyczna, tak.
Tak.
przenosimy się na dużą scenę.
Do Hiszpanii się przenosimy,
O, będzie gorąco.
na południe Hiszpanii jest La Perla Blanco. Dziewczyna, która zaczęła grać bluesa dosyć wcześnie. Rodzice oczywiście też ją do tego chyba namawiali, albo po prostu zobaczyli w niej talent, bo też byli muzykami.
Mhm.
Ale ona później zaczęła słuchać oczywiście no pewnie też tego, co było w domu, muzyka z lat 50., 60., czyli rockabilly. I to będzie taka sytuacja, że dziewczyna, ona jest malutka, ma wielką gitarę i ledwo ją będzie widać, ale jak ona się zacznie ruszać i zacznie grać, to wszyscy ją zobaczą. Jest bardzo żywiołowe granie, doskonale technicznie. Będzie u nas grać na dużej scenie o 20:30 w sobotę. To jest typowe granie rock'n'rollowe, nie zabraknie tam na pewno bluesa, ale na pewno publiczność będzie zadowolona, będzie stała cały koncert, jestem o tym przekonany.
No i tak?
Jej towarzyszą też wspaniali muzycy.
Tak, z kręgu rockabilly.
Tworzy ten zespół na przykład z jednym z najlepszych perkusistów hiszpańskich, który specjalizuje się właśnie w rockabilly. To jest Jesus Lopez. A tworzy taki jakby trzonem tego zespołu, głównym partnerem artystycznym przy tworzeniu tych kompozycji i całych aranży to jest Guillermo González, z którym Alba Blanco, bo to jest liderka zespołu, stworzyła taki tandem już jakiś czas temu i od 2019 roku zaczęło się to wspaniale rozwijać i wydają płytę za płytą, płytę za płytą. I płytę z tego roku, która miała premierę w lutym 2024 roku, materiał z tej płyty również usłyszymy właśnie u nas na festiwalu Bluesonalia, także to jest wyjątkowa okazja.
Tak, dziewczyna dużo gra w całej Europie, jest rozchwytywana, nie tylko w Stanach też. Także cieszymy się, że udało się w ogóle, że do nas przyjedzie w listopadzie teraz.
I kolejny koncert na dużej scenie.
No to mamy tutaj już duży skład. Zresztą podobnie w zeszłym roku mieliśmy też bardzo silną grupę na finał. To będzie zespół The Crackers, muzycy z Wrocławia. 9 osób na scenie.
Nie chcę za dużo zdradzać, bo oni muszą zrobić tak, żeby po koncercie Lapery jeszcze po prostu publika została i bawiła się co najmniej jeszcze przez godzinę 30 minut. Więc tu będzie dużo.
Czyli trudne zadanie przed nimi.
Mają trudne, ale są świetni, są doskonali. Jest też 25-lecie, Marta? The Crackers.
Tak, jest 25-lecie tego zespołu, więc...
Więc to jest zespół utytułowany. Ma duże zadanie, żeby też po koncercie naszej żywiołowej Lapery zrobić jeszcze show na finał.
No i oczywiście na koniec festiwalu Jam Session, zabawa do białego rana, o czym już mówiliśmy. Ja bym chciała bardzo, bardzo mocno, Marta, pokaż może naszym widzom wasze materiały, bo są świetnie zrobione właśnie zanim zaczęliśmy rozmowę. Ja się nimi zachwycałam.
To jest nasz przyjaciel festiwalu Marcin Gorgolewski, nasz wieloletni tutaj partner i zresztą to był też wokalista zespołu Night Riders, tak przy okazji, bo to też historia bluesowa.
Tak, to są jego projekty i tak wygląda karnet dwudniowy.
To są jego projekty.
O, a tu to jest karnet też dwudniowy, czy jednodniowy, czy identyfikator?
Nie, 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 to jest identyfikator dla muzyków. Tak wygląda w takiej szacie graficznej jest w tym roku.
No właśnie i poza anteną ja powiedziałam, że mnie się to kojarzy z motocyklistami dawno, dawno temu, tak, z takim fajnym bluesem korzennym i o to chodziło. No jednak dobrze odczytałam wasze intencje.
Tak, i można odnaleźć jeden z motocykli, który reklamuje festiwal, ale nie za dużo chcę o tym mówić, bo śledźcie nasze social media i wasze również.
Tak.
Będziemy o tym mówić pewnie w poniedziałek.
No i będzie do zdobycia, słuchajcie, wejściówka, także zapraszam już od poniedziałku, zaglądajcie na stronę Stowarzyszenia Społeczno-Kulturalnego InArt i na nasze media społecznościowe. Jeszcze, słuchajcie, musimy powiedzieć o pieniądzach, bo to jest bardzo poważna sprawa, żeby zrobić taką wielką imprezę, o której mówi się, że to jest właściwie jedna z najważniejszych tego rodzaju imprez w kraju, no to trzeba mieć pieniądze i wsparcie.
Tak, no staramy się o to wsparcie i udaje nam się przez wiele lat współpracować z miastem Konin. Dostajemy dotacje, w tym roku udało się dostać trzyletnią dotację. Także to naprawdę mamy taki oddech, że to nas zabezpiecza na kolejne 3 lata. W tym roku pierwsza dotacja no, w tym projekcie trzyletnim. Nie tylko miasto Konin, ale też samorząd województwa wielkopolskiego, także tu też mamy dotację trzyletnią. To nie są oczywiście środki, które nam wystarczają w całości na festiwal, ale bez nich prawdopodobnie ta impreza by się też nie odbyła. Wspiera nas też prywatnie grono przyjaciół, jest nieoceniony Filip Wilczyński, będę to zawsze powtarzał, zrobił dla nas no, wiele, wiele dobrych rzeczy.
I też od początku, tak?
Tak.
Prawie to nazwisko mi się pojawia od początku bluesonaliów, jazzonaliów chyba
Tak, tak. Filip jest zawsze przy nas. Jak najbardziej.
Tak, to jest dobra dusza festiwalu, tak
również.
Zdarzało się tak.
Tak.
jak Marta jest dobrą duszą festiwalu, tak i Filip. Wcześniej przecież te Bluesonalia zostały wymyślone w grupie przyjaciół. Szymon Staszak, właśnie Filip, Adam Urbaniak, Marta. Ja przy tym festiwalu byłem trochę jakby no, człowiekiem ze sceny, bo myśmy mieli dwa zespoły i zespół Night Riders i później zespół Blueska. Później stwierdziliśmy, że bierzemy to w nasze ręce, żeby zawiązać stowarzyszenie. To stowarzyszenie robi to już 15 lat.
Też jubileusz macie.
Mamy <laughs> właśnie, mamy, a propos jubileuszów, no to w przyszłym roku będzie 30 lat.
Tak, mamy mały jubileusz.
No, to już jest spory <laughs> szmat czasu. Więc będziemy mieli okrągłą rocznicę za rok.
No nie.
Dziś w tym roku jest 29 lat.
Czyli rozumiem, że kończycie tegoroczne Bluesonalia i już zaczynacie przygotowania do kolejnej edycji za rok.
Jak najbardziej, tak.
Tak, już o nich myślimy o tym, co będzie w przyszłym roku, tak.
Już trwają rozmowy na ten temat i wstępne prace.
No to my czekamy z niecierpliwością na pierwsze przecieki, kogo tu na 30 ściągniecie do Konina, <laughs> bo powiedzmy jeszcze o tym na koniec, że akurat Bluesonalia to jest taki festiwal, który umożliwia nam, mieszkańcom Konina, żeby zobaczyć na tej bluesonaliowej scenie i posłuchać takich wykonawców, którzy na przykład nigdy dotąd nie byli w Polsce, a przyjeżdżają akurat do Konina i akurat na nasz festiwal.
Pierwszy Tak. No mieliśmy na przykład pana Robena Forda, który pierwszy raz był w Polsce. To był muzyk, znaczy to jest muzyk, który współpracował z Milesem Davisem. Mieliśmy paru takich artystów, którzy faktycznie pierwszy raz wystąpili w ogóle w Polsce i tylko u nas. Także możemy się tym też pochwalić. Między innymi właśnie teraz młoda krew właśnie z Francji. To są zespoły, które też przecierają sobie szlaki. No i staramy się też, żeby ten festiwal ma w sobie nazwę blues, Bluesonalia, ale chcemy, żeby to był festiwal muzyki dobrej. Czyli rock'n'rolla, rockabilly właśnie, bluesa, elementy jazzu. Na scenie jam session mieszają się te gatunki. Także nam zależy na tym, żeby to był festiwal, że ludzie wiedzą, że tam po prostu przyjdą, posłuchają dobrej muzyki.
No to, moi drodzy, jeszcze raz przypominamy 8-9 listopada, Dom Kultury Oskard, Międzynarodowy Festiwal Bluesowy Bluesonalia i wszystkie drogi w tych dniach niech prowadzą do Konina. Dziękuję bardzo,
Zapraszamy.
Zapraszam serdecznie, dziękuję bardzo.
zapraszamy.